Na pewno znasz fraszkę Kochanowskiego, która nazywa się Na zdrowie. Szlachetne zdrowie. Nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Na ten temat napisano całkiem sporo książek, a jak to można połączyć z innymi nawykami i jak można to wykorzystać jako nawyk? Dbaj codziennie o swoje zdrowie, o tym opowiem Ci już za chwilę. Cześć, mam na imię Fryderyk i codziennie w klubie 555 o godzinie 5:55 budzę tysiące ludzi do tego, aby na drodze zmiany nawyków zmieniali swoje życie na lepsze. Często spotykam ludzi, którzy mówią, byle tylko być zdrowym. Jeszcze inni powtarzają, że można mieć marzenia w życiu, ale kiedy jest się chorym, to ma się tylko jedno. Dlatego tak zastanawiam się bardzo nad tym mocno, jak to jest, że jeszcze jest inne powiedzenie, że do mniej więcej 40 roku życia wydajemy mnóstwo pieniędzy po to i robimy wszystko, żeby zdrowie sobie zepsuć, a później wydajemy pieniądze i robimy wszystko, żeby je z powrotem odzyskać. Czy nie lepiej byłoby na bardzo wczesnym etapie naszego życia po prostu o to zdrowie zadbać i zrobić z tego nawyk? Najczęstszym problemem jest brak zrozumienia tego, że bezmyślne wrzucanie w siebie różnego rodzaju wysoko przetworzonych produktów, brak ruchu, niewłaściwy sposób życia, niestety ma gigantyczne przełożenie na nasze zdrowie. Przy tej okazji opowiadam taką metaforę, która mówi o tym, że gdybyś miał konia wartego na przykład $1 000 000, który przynosiłby ci 10 tysięcy dolarów miesięcznie pasywnego dochodu, to rodzi się pytanie, czy chodziłbyś z nim na dyskoteki po nocach do 4 nad rano, pozwoliłbyś mu palić papierosy, pozwoliłbyś mu wysokoprocentowe drinki spożywać, czy też obżerać się fast foodami i siedzieć tylko przed telewizorem w swojej stajni i nie ruszać się w ogóle. Tak jak powiedział jeden z uczestników moich szkoleń, kiedy zauważyłem, że sięgnął po papierosa i wychodzi na przerwę, powiedział, ale koniowi bym nie dał. Zaliczasz się też do tej grupy ludzi, którzy mówią, nie, nie, gdybym miał takiego konia, to na pewno musiałby się ruszać, musiałby się zdrowo odżywiać, spożywać odpowiednią ilość wody i tak dalej, i tak dalej. Czyż nie jest to nieracjonalne? Dopiero co mówiliśmy o nawyku bądź proaktywny. Dbałość o swoje zdrowie To niezwykle proaktywne zachowanie. Bo uwaga, na wczesnym etapie swojego życia zazwyczaj dysponujemy dobrym zdrowiem. Mało tego, najczęściej nie zauważamy, że nasze zdrowie się pogarsza, bo dopiero kiedy niektóre organy wewnętrzne, ich funkcjonalność pogarsza się o 70%, to dopiero zaczynamy cokolwiek zauważać. Dlatego ważna jest tak naprawdę jedna rzecz, o której teraz chcę Ci powiedzieć. Zrób z tego proszę nawyk i to będzie pierwszy krok do Twojego lepszego zdrowia i do uniknięcia problemów ze zdrowiem na przyszłość. Rób regularne badania. Zrób z tego nawyk. Całkiem niedawno jeden z uczestników mojego szkolenia powiedział, ale po co mam się badać? Mam przecież 26 lat, jestem młody i zdrowy. A ja zapytałem go wtedy, mój drogi przyjacielu, a gdybyś miał samochód, który jest wart na przykład 50 czy 100 tysięcy, czy jeździłbyś z nim do przeglądu? Na co ten powiedział, oczywiście, żebym z nim jeździł do przeglądu, mało tego, robię to. To ja zadałem pytanie, czy ja cię dobrze rozumiem? Coś, co jest warte 50 lub 100 tysięcy, chodzisz z tym regularnie, żeby przeglądnąć to u fachowca, żeby przypadkiem na przykład się coś nie stało, a ty, będąc ogromnej wartości człowiekiem, często wielu milionów złotych, nie robisz regularnych przeglądów? Nie chcesz iść do lekarza, żeby się dowiedzieć na przykład, że coś się w twoim organizmie dzieje nie tak. Dla mnie jest to nielogiczne. Dlatego też zrób pierwszy krok teraz, bez względu na to, ile masz lat, no chyba że w ciągu ostatniego roku robiłeś to. Bez względu na to, ile masz lat, po prostu zrób sobie badania okresowe. Sprawdź wyniki twojej krwi, czy wszystko jest dobrze na pewno. Sprawdź sobie badania, wszystko, co jest związane z twoją wątrobą, organizmem, tarczycą. Być może okaże się, że coś trzeba będzie zrobić, ale lepiej, jeżeli to będzie na bardzo wczesnym etapie. Jak myślisz, warto? Ty decydujesz. Proaktywnie. Decydujesz też o tym, czy to skomentujesz. Decydujesz o tym, czy zrobisz tutaj kciuk, czy na przykład zaczniesz subskrybować mój kanał. Ty decydujesz. Proaktywnie. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.